Spirulina.
Ty jesteś co wiesz? Pszczółkę, jeszcze raz! Którą tu widzicie, zowią mają. Wszyscy Maję znają. Hogwart, taki nowoczesny.
No.
Zamiast rzucać magią, będą rzucać siebie
O, dobra, dobra.
Ale jest... Nie, spokojnie, spokojnie, family friendly. Konnichiwa.
O, Blaszka, powiedz coś po Ewe, bo ty oglądasz.
A powiedz Oni-chan.
O Boże.
Lider dumu, by the way.
Pika. Michael Wilson, solve yourself. Michael Wilson, solve yourself. Michael Wilson, solve yourself. No pika mi na dwójkę. Michael Wilson, solve yourself.
Pa, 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 oj, oj, oj. Oj, oj, oj!
O, Thorek. Powiem ci szczerze, w kosmos poleciałeś jak ta Tesla od tego, od Maska.
Wjeżdża ryba, ciśnie frajerom, dla beki, bo kaleki, kalecy, rapu dzieło. Zostawcie disy, raperom psiuwaksy, a Matiaksy kopią dziś moje Air Maxy. Nominujesz mnie, pytasz o CB, ludzie śmieją się, nagrywasz gówno, ej, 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 ej. Wszyscy razem mój jest ten kawałek podłogi.
Boże, co ja robię?
Nie mówcie mi więc, co mam robić. By pastuszek bosy na fujarce grał, w górach pasał owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Co? Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
No, także kolendy mamy gotowe.
Masny Ben. <laughs> Nie umiem. Nie mogę, nie słuchaj. Robię. Mutuję się.
Mama le, mama le, mama le. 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 Rym dym dym, rym dym dym, ja dym. Um papa, twoja stara sra. Wbijam na pita, Tobiasz na hita. Twój stary w noże to znak hobbita. Kołuje Towar pijący browar, twój stary pijany to hashtag deweloper. Na schodach ty robisz co musisz, może na karpia mała się skusisz. Wieczorem na złoto z wielką ochotą lecimy tu razem, mam golfa w gaździe. Rym, dym, dym, rym, dym, dym, ja dym. Um papa, twoja stara sra.
Bo mają...
Drogi.
Bo ma mniejszego p*** od Shiny, no. Chciałeś to usłyszeć? O kurczę, chyba za głośno to powiedziałem.
Thorek, jak chcesz, to powiedz mi to prosto w twarz, a nie krzyczysz za bokiem.
Diables, nie od... O. No widzisz, co zrobiłaś, no. Zapomniałeś okna zamknąć.
To ty powiedziałeś, nie ja.
Czy jesteś w stanie tego lupa kończyć?
Tak wygląda na teraz.
Michael Wilson, show yourself. Show yourself. So.
Kiedy tu wchodzi chłopaków gromada, wszystkim hejterom szczęka opada. Ewron, Diables, Thorek i Blacha znowu się z ciebie śmieją.
Haha.
Kolejny wieczór, miało być grane, a jest na księżniczkę ciągle czekane. Czatu Ewrona zniecierpliwiony, a on jest z nerwów, znowu w To jest 6 liter i 4 wspaniałych. Gdy nas zobaczysz, nie dzwoń na pały. Razem z kumplami was tu dojedziemy. Chłopaków siła przeciąża serwery.
Ej!
Znacie Ewrona?
Jezu, przestań cringe'ować!
To pozdrówcie go! A znacie Torka? To ja!
Brunetki, blondynki, nikt nie chce mnie walentynki. Co roku smutki topy w alkoholu, na pewno nie braknie mi etanolu. Samotni ludzie, pozornie szczęśliwi, lecz ja dzisiaj tu mam te pętle na szyi. Codziennie, gdy patrzę na swoją mordę, staję się pewny, że jestem ogrem. Shrek spotkał Fionę, Ron Weasley Hermionę, Naja z Ewronem, a ja piję sam. Piękna jest bestią, Freeze ma swoją wersów, Nexe z Juleczką, a miłość to skam. Shrek spotkał Fionę, Ron Weasley Hermionę, Naja z Ewronem, a ja piję sam. Piękna jest bestią, Freeze ma swoją wersów, Nexe z Juleczką, a miłość to skam.
A, miłość to skam.
Rozbiorę się, zaraz wracam.
Dobra, dobra.
Co? Ty znasz to uczucie, miła jest ta chwila.
O mój Boże.
Możesz mu nawet powiedzieć.
Dzień dobry.
Tak lecisz, jak Bolesław Chrobry.
Dzień dobry, wiewiórki i bobry. Jak się zgubię w górach, to mi podaj swoje kordy. Żaden operuje jak LeBron James. Naciskam spację, bo skakać mi się chce.
O, klik, wow, nowy rekord skoczni. Widzimy.
O mój Boże. O mój Boże.
Co?
Jak mi zimno, to lepiej gram.
A rozumiem, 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 pewnie.
Mhm.
Nie, no wiesz, to inaczej ja z miłą chęcią. Szybciej!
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 Ała, ała! Dawaj, dawaj, Pepe, Pepe.
Ojej, twój zapisany stan gry jest chyba uszkodzony. Żartowałam.
Nie mogę! Jezus! O Boże! Nie możesz tak robić, no! No nie, teraz trzeba ten... A gdzie ja kliknę to co się dzieje? Gdzie? Halo? O mój Boże, ale lecą! A u Kamila w łóżku? Sorry, Kamil. Jaki łom wyciągasz?
Nie.
No to może, no właśnie nie można.
Nie.
No łatwiej byłoby autem, bo nie trzeba byłoby <laughs> biegać, no forehead, ale... Ale to... Dia? Dia? Co za debil. Dia! Dia, coś wybuchło!
Mniej więcej coś takiego się ukazało naszym oczu. Drodzy Państwo, po prostu ręce są pełne
Że panie i panowie,
Jestem do pana Raula Danzano.
roboty.
Od dzisiaj, słuchajcie, od dzisiaj wprowadzamy nową taktykę.
Mam tutaj zatrzymanego, który jest poszukiwany i pan wpisał notatkę i ponoć jest wszystko wyjaśnione.
Nową taktykę, patrzcie na to. Uwaga, demonstruję.
Czy mógłby pan podejść na cele?
Robicie tak.
Wyjaśnić to?
Pyk, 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 szybka 90, stawiacie rampę i na...
Od razu, od razu. Grzybka zjecie?
I lecicie na akcję dalej.
I lecisz I lecisz.
Dobra, wysiadać.
Uważajcie na butle.
Potrzebny backup na tunelu, rozwidlenie.
Idź do tamtego, dawaj go. Tyłem do mnie, tyłem.
406 naszych.
Co twój kolega?
No proste, że co? I szerokości, Janeczku, szerokości.
Pasuje, lecimy.
Kochać pysikele to moje życiowe motto. Razem z Hankiem na patrolu robią istne Kongo. Kochać pysikele to moje życiowe motto. Razem z Hankiem na patrolu robią istne
Dobra, bardziej wam się podoba z.
Hank awans.
Przyjaciel. O Dawaj, dawaj.
Nie, za nim, za nim. Stój, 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 odejdź, odejdź, odejdź!
Stój!
No odejdź, k***. No co za k*** debil, no! No co za debil, co za debil! Nie mogę, no się nie da, no. Na takiej folii powinna być.
Nie, no stary, jasne, że wyjąłem.
Wyciągnąłeś z folii, dobra. Chciałem się tylko upewnić.
No tylko pot została, nie? No bo nie jestem debilem, nie będę sobie psuł ten, nie?
Co zostawiałeś?
No folię pod spodem, nie?
No to dobrze, tak się robi, dobrze, bardzo dobrze.
No to oczywiście był trolling.
Gdzie wy jesteście? Dziecko za...
No nie za dziecka, czemu się mówię, że ja
Dobra.
Ale odleciało!
Co zrobił?
No dobrze, że się nie męczyło, no.
U mnie podskoczyło i zleciało sobie.
Byłeś!
Ale my zamówiliśmy mu pogotowie.
No!
To nie jeszcze, że mi mówicie takie rzeczy na radiu.
To mi się mówi, że dziecko jest, ale ty jesteś k***a rolem.
Zdradzi wam tajemnicę? To jest Ewron. Kamilek.
Kocham cię.
Teraz próbuję nas zepchnąć?
To nie był najlepszy.
Co mi popychasz kolegów?
Dobra, odpalam. Pipo, hej. Nie no, obiecałem, że się pokażę. Jestem. O, do słonka.
Jakie oczy. Kwaśne.
No.
Skrzyżowanie niedźwiedzia i kota i
Kumpel idzie, pa.
Nie mogę. Strasznie zwierzątko.
S.
Nie mogę.
Jak dobrze, że tam nie było nic.
S. A się spojrzał, patrz. Co to się odpierdziela? To jest spojrzenie, ma się do ciebie przejść? Ma się do ciebie przejść? Tak do ciebie mówię. No właśnie, tak też myślałem.
Thorek, gdzie te No, rozejrzyj się.
Już ma to.
Za czym jesteście?
Nie wygląda jak miała na...
Panowie, proszę panie, cała sala śpiewa z nami. Jadą świry!
This is second bounce sound.
Wlej oleju ciut do głowy, byś tą dupą już nie świecił, gdy z przedszkola idą dzieci. Już połowa 60, życzę tobie pięknej żony. Knucie, co masz 1,40 m, kończysz dzisiaj lat 30. Pago, pago, przyjacielu, życzę ci wielu, byś za kola pielęgnował, żebyś autem nie dachował.
Zajebiste. O,
Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago. Pago, pago. Drogi Mateuszku, ode mnie i od całego czatu najlepsze życzenia w te wyjątkowe 30. urodziny. Zdrówka przede wszystkim, szczęścia, uśmiechu.
No to dawaj szybko.
Ja nie jadę, nie?
Krzyknij stój, krzyknij stój.
O Boże, o skorki wy... Tak, ta piosenka powstawała 7 godzin.
Goryl Jacek po drzewach skacze. Hop, hop, hop. To jest gość, przytulasów nie ma dość. To jest gość, przytulasów nie ma dość.
Da cię nie przestraszę. O ty ku... No i się zatrzymałem. O ku...
Wysłać ci, czy nie?
Ja mam.
Do FTO grupy drugiej. Na FTO macie zadanie, przeczytajcie, wykonajcie.
Sander, na tle tego zachodu słońca wyglądasz jak $1 000 000 w tej helikopterze.
Dzięki, dzięki, ty tak codziennie wyglądasz, młodziaku.
Heli dał. 2500 punktów, szczerze. Ale tak nam się... O, czekaj! Portugalia! Napastnik! Manchester United! Cristiano Ronaldo, k***a! Tak jest!
O trafił go!
Tak jest, k***a! Tak jest!
Myślałem,
Tak jest, k***a! I jest! I Cristiano Ronaldo!
Ile kosztuje na rynku?
No Proszę bardzo!
Chcesz pożyczyć go? Tylko pożyczyć.
Rar, rar, rar. Nuzzles, how are you bounces on you? You're so warm. Oh, notice you have a bulge. Ooh, someone's happy. Nuzzles your necky wacky. Mm.
Hi, hi, hi. Robbie's, yo, bulgy wolgy. Ha! Ha!
Well done, mate. Absolutely brilliant.
Wow.
Right. Stay there, my friend. I'll be right round with you.
All right, thank you. Oh,
Oh, Jesus, very young strapping man yourself. With strong shoulders on you there.
Thank you, thank you. You look lovely. You really done so far.
Who's feeling like star, you need to know who we are. The greedy boys, we gonna destroy your style and become the famous ones. Ta sama ekipa, choć inny stan. Don't call me daddy, just call me son. Supporting carbo in the rental gang. Mówimy po polsku, to k***a slang.
Chyba jej nie ma.
Magna, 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 Magna.
Can you show us yourself?
Nienawidzę tej gry.